Jak zrobić ciasto na naleśniki? Co nam będzie potrzebne? Szklanka mleka, szklanka wody zwykłej lub gazowanej, pół łyżeczki soli, trzy łyżki oleju, półtorej szklanki mąki pszennej, dwa jajka. Do głębokiej miski dodajemy wszystkie składniki. Składniki mieszamy. Możemy je mieszać ręcznie lub mikserem. Nasze ciasto jest gotowe. Możemy zabierać się za smażenie. Jeśli spodobał Ci się filmik, zostaw komentarz i subskrybuj kanał Jak to zrobić.